Chociaż grafika w grach wideo nie rozwija się już tak skokowo jak kiedyś, dużo produkcji udowadnia, że twórcy w kwestii oprawy mają jeszcze wiele do powiedzenia. I to nie tylko twórcy gier, ale też sprzętu. Z tego powodu, a i przy okazji dlatego, że za oknem też robi się coraz ładniej, postanowiłem zrobić zestawienie najładniejszych światów z gier, dodatkowo upiększonych dzięki mocy konsoli Xbox One X. Zapraszam. Naszą listę otwiera starożytny Egipt z gry Assassin's Creed Origins, który już na pokazach przedpremierowych oczarował mnie, żeby po premierze dołożyć kolejną cegiełkę do fantastycznie wykonanych lokacji północnej Afryki. Skąpane w słońcu podbijanym technologią HDR piramidy i starożytne budowle, pieczołowicie odwzorowane przez magików z Ubisoftu, wciąż zachęcają do powrotów i eksploracji w 4K, nawet po przejściu głównego wątku fabularnego. Chociaż są twórcy, dla których punktem honoru jest umieszczanie tej gry w zestawieniach, w moich materiałach o dziwo tytuł pojawia się dość rzadko. Jednak obok dzisiejszej okazji nie mogłem przejść obojętnie, stąd do materiału wideo dorzucam trzeciego Wiedźmina. I nieważne, czy przemierzamy skute lodem wyspy Skellige, skradamy się uliczkami Novigradu, czy galopujemy przez kolorowe Toussaint w drugim dodatku, Wiedźmin 3 Dziki Gon jest pięknym i niejednokrotnie zapierającym dech RPG-iem. The Division 2 serwuje nam podróż do zniszczonego wirusem i anarchią Waszyngtonu, który w swoim dotkniętym wojną losie prezentuje się nad wyraz okazale. Dzieje się tak za sprawą nie tylko rozdzielczości oraz technologii HDR, ale też ciekawemu zabiegowi artystycznemu, o który pokusili się twórcy. O ile pokryty śniegiem Nowy Jork pretendował do bycia mrocznym i niegościnnym w swojej surowości wysokich budynków i jednakowych ulic, tak wkradająca się w granice miasta Waszyngton flora idealnie kontrastuje z zabudowaniami i czyni stolicę wartą przejścia wzdłuż i wszerz. Forza Horizon 4 z urokliwymi wioskami i trasami Wielkiej Brytanii oraz zmieniające się nie tylko warunki pogodowe, ale też pory roku to prawdziwa uczta dla oka. Nie tylko wśród fanów samochodówek, jednak cieszenie się tymi widokami siedząc za kółkiem McLarena Senny sunącego po drodze kilkaset na godzinę gwarantuje niezapomniane przeżycia. Warto oczywiście zaznaczyć, że podobnie jak przy innych produkcjach, oglądany przez nas świat Forzy generowany jest w 4K i dodatkowo wspomagany technologią HDR, a sama gra jest dostępna w abonamencie Xbox Game Pass od dnia swojej premiery. Tu nie mogło być innego faworyta. Dziki Zachód wykreowany przez Rockstar, a dodatkowo upiększony dzięki mocy sprzętu Xbox One X, to absolutne top. Fauna, flora i idealnie symulowany żyjący świat westernu w Red Dead Redemption 2 powala już od pierwszego kontaktu. Gra wręcz stworzona jest do powolnego przemierzania prerii i delektowania się zachodzącym słońcem, czy stąpania po zasnutych poranną mgłą polanach tropem leśnej zwierzyny. Polecam każdemu, bo naprawdę warto, chociażby dlatego, żeby przez chwilę poczuć się jak rasowy kowboj.
I tak właśnie prezentuje się moje zestawienie. Koniecznie napiszcie w komentarzach, jakie gry według Was zasługują na umieszczenie na liście najładniejszych światów, które zyskują dodatkowo dzięki mocy konsoli Xbox One X. Oczywiście, jeżeli podobał Wam się ten materiał, zostawcie łapkę pod filmem oraz suba na naszym kanale. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!